Hej, ni hao! Dzisiaj dam Ci takie chińskie deski ratunkowe, czyli zwroty, których warto użyć, kiedy nie rozumiesz, nie potrafisz, nie wiesz, co się dzieje i prosisz, aby ktoś powtórzył. Jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, jestem Basia 老师, jestem sinologiem, założycielką lang lang kropka p l, a tutaj na kanale uczę języka chińskiego w prosty sposób. No to co, nie zwlekajmy, zaczynajmy, a Ty daj mi suba i nie przegap żadnego mojego filmu. Pierwszy zwrot to 我不知道。我不知道。Nie wiem. Drugi zwrot to 我不懂。我不懂。Nie rozumiem. Nie rozumiem można też rozdzielić na 我听不懂. Nie rozumiem czegoś ze słuchu. 我听不懂. Albo 我看不懂, czyli nie rozumiem czegoś z patrzenia, nie jestem w stanie czegoś przeczytać albo zrozumieć czegoś właśnie z patrzenia. 我看不懂. Swoją drogą spójrz na znak kan, czyli patrzeć. Składa się z kluczy ręka, czyli shou, oraz oko, czyli mu. Patrzeć to inaczej łapać ręką niczym okiem. Kan. Super, co? Kolejny zwrot to 我不会。我不会. Nie potrafię. Albo cały 我不会说汉语。我不会说汉语. Nie potrafię mówić po chińsku. Następny zwrot to 请再说一遍。请再说一遍, czyli powiedz jeszcze raz. Szczególnie przydatny, jeśli już troszkę mówisz po chińsku, ale na przykład e, ktoś powiedział coś, czego nie rozumiesz, chcesz, żeby jeszcze raz powtórzył. Następny przydatny zwrot to 请慢说一点. Proszę, mów wolniej. 请慢说一点. Poprawną wersją jest też 请慢一点说。请慢一点说. Następna deska ratunkowa to 这是什么意思？这是什么意思？Co to znaczy? Możesz też użyć samej frazy 什么意思? Co to znaczy? 什么意思? Która z tych fraz wydaje Ci się najbardziej przydatna? Zostaw ją koniecznie w komentarzu. A jeśli masz pomysł na to, jaka jeszcze deska ratunkowa powinna znaleźć się na tej liście, również zostaw ją poniżej, a ja w odpowiedzi na komentarz dam Ci znać, jak to powiedzieć poprawnie po chińsku.
Mam nadzieję, że zobaczymy się w moim kolejnym filmie już niedługo. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a jeśli chcesz uczyć się chińskiego od zera z gotowym planem przez zabawę, to zapraszam Cię serdecznie do mojego kursu Chiński Start. Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu. 谢谢你, dzięki. 再见.